Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za obecność. Witam na podpisaniu umowy na zakup trzech nowych autobusów elektrycznych dla miasta Suwałki. Umowa zostanie podpisana pomiędzy firmą Solaris Bus and Coach oraz naszym przedsiębiorstwem gospodarki komunalnej w Suwałkach. Zakup autobusów, jak Państwo widzą na planszy, został dofinansowany środkami z Unii Europejskiej w ramach Krajowego Planu Odbudowy. Witam bardzo serdecznie pana Czesława Renkiewicza, prezydenta Suwałk wraz z zastępcą panem Marcinem Bonisławskim. Witam dyrektora sprzedaży w firmie Solaris Bus and Coach pana Krzysztofa Musiała i witam prezesa zarządu P G K w Suwałkach pana Dariusza Przybysza. Na początek poproszę o zabranie głosu przez pana prezydenta.
Tak, szanowni Państwo, kolejna umowa w ramach elektromobilności, w ramach poprawy transportu publicznego. Realizujemy szereg zadań inwestycyjnych, które idą w kierunku takim, żeby był transport zeroemisyjny. Oczywiście ten transport w Suwałkach nie jest jeszcze zeroemisyjny. Mamy niskoemisyjny, mamy emisyjny. No i tutaj jak firma Solaris dostarczy jesienią tego roku pierwsze dziesięć autobusów elektrycznych, to będziemy również w części oczywiście posiadali transport zeroemisyjny. Tabor komunikacji miejskiej wymaga cały czas naszej troski i dużych nakładów inwestycyjnych. Cieszymy się niezmiernie, że są dostępne środki finansowe na wymianę tego taboru, na poprawę całej infrastruktury związanej z transportem publicznym, bo to nie tylko zakup autobusów. I jak Państwu już wcześniej mówiłem, pozyskujemy środki finansowe na te wszystkie inwestycje i w ramach takich czterech grup projektowych, które tworzymy, popłyną tutaj duże środki finansowe zewnętrzne sięgające dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych. Nakłady na modernizację transportu publicznego wyniosą w sumie ponad sto trzynaście milionów złotych na przestrzeni tak naprawdę czterech lat, bo ten proces związany z, z przejściem na transport zeroemisyjny będzie długotrwały. On będzie trwał do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego.
I, i, i tutaj cieszymy się bardzo, że nasza spółka komunalna P G K z sukcesem wystartowała o środki z Krajowego Planu Odbudowy, wystartowała do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pozyskała dofinansowanie na zakup trzech autobusów typu klasy Maxi. Nie wiem, dlaczego te autobusy są takie drogie, bo no, trzy autobusy, a wartość tego kontraktu to, tak jak właśnie widzę, prawie dziesięć milionów złotych. No to pan dyrektor pewnie będzie mógł więcej na ten temat powiedzieć, ale szanowni państwo, autobusy to jedno, oczywiście nowoczesne, klimatyzowane, niskopodwoziowe, natomiast kolejna sprawa to cała ta infrastruktura. Ponad sześć kilometrów, jak policzyłem, ciągów pieszo-rowerowych, ścieżek, chodników z przystankami, również zielonymi przystankami. Również pojawi się więcej rowerów w ramach Suwera, czyli roweru miejskiego, o kolejne pięć stacji tutaj w Suwałkach rowerowych, pięćdziesiąt rowerów i jeszcze dwie stacje rowerowe na terenie gminy Suwałki. dwadzieścia rowerów, bo, bo, bo tutaj część tego projektu będzie realizowana wraz z naszymi partnerami z gminy Suwałki. To na pewno wszystko cieszy, to stwarza lepsze warunki do poruszania się transportem publicznym w naszym mieście i chcemy zachęcać naszych mieszkańców poprzez te wspaniałe, nowoczesne autobusy do korzystania z nich, żebyśmy mogli swoje cztery kółka, samochody osobowe, spalinowe najczęściej, zostawiać w garażach czy na podwórkach, a do pracy gdzieś tam w innych celach udawać się komunikacją tą zbiorową. Ale długa droga jeszcze przed nami, bo w sumie nabędziemy tutaj piętnaście autobusów elektrycznych w tych różnych partiach, w tych różnych projektach. Natomiast my używamy codziennie do transportu publicznego ponad trzydzieści. Mamy dziewiętnaście autobusów napędzanych na gaz ziemny skroplony i resztę stare, niezawodne diesle, które prawdopodobnie również będą jeszcze na naszym stanie przez następne kilka ładnych lat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. No, można powiedzieć, że wywołany do odpowiedzi został już pan dyrektor, pan Krzysztof Musiał. Zatem, panie dyrektorze, można powiedzieć, spotkaliśmy się tutaj w Suwałkach niemalże rok temu. Podpisana została podobna umowa tylko na dziesięć autobusów. One już w tym roku do nas trafią. Kiedy te autobusy dojadą do Suwałk?
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, <clears throat> może zacznę od tego, że jako firma bardzo się cieszymy, że będziemy mogli dostarczyć kolejne auta. Jakby to powiedzieć, mamy dzisiaj taki fajny dzień, czternastego lutego, jak tu nie kochać Suwałk, prawda? <laughs> Jak się podpisuje taką piękną umowę. Te autobusy dotrą do Suwałk za jakieś dwanaście miesięcy. Pan prezydent wspomniał, co w tych autach takiego jest. Do tych aut włożyliśmy <clears throat> większe trochę baterie niż w poprzednim. I to dosyć sporo, bo jakieś sześćdziesiąt kilowatów. Auta oczywiście mają dosyć długie gwarancje, szczególnie na te systemy, które są newralgiczne i mogłyby być kiedyś kłopotliwe dla miasta Suwałk. Mówię tu o bateriach i o napędach. <clears throat> Także mniej więcej przez dziesięć lat nie muszą się Suwałki o to martwić. Solaris <clears throat> jakby tą odpowiedzialność wziął na siebie. I oczywiście, tak jak pan prezydent wspomniał, zapraszam wszystkich do korzystania z tych autobusów, bo to będzie naprawdę taki przeskok cywilizacyjny, jeżeli chodzi o porównanie diesla do tego autobusu elektrycznego. On sam w sobie z punktu widzenia jakby pasażera nie będzie się różnił, bo one są poza napędem w środku dla pasażera identyczne, ale są wyposażone we wszystkie nowinki. Wszystkie autobusy, które dotrą do Suwałk, są już wyposażone w systemy bezpieczeństwa G S R dwa. Taki autobus już pilnuje kierowcy, żeby nie najechać rowerzysty lub jakiegoś przechodnia, który będzie bardzo blisko prawej strony pojazdu. Będzie też pilnował, żeby kierowca nie najechał na samochód przed. No więc jest tam dużo takich gadżetów, z którymi się spotykaliśmy kiedyś w samochodach osobowych. Teraz to wszystko kierowca będzie miał w tym autobusie. Standardowo oczywiście klimatyzacja całopojazdowa, miejsca dla osób niepełnosprawnych, dla matki z dzieckiem, spora ilość miejsc dostępnych z niskiej podłogi, czyli też i dla osób starszych, żeby nie pokonywali tych progów. Także naprawdę będą mieszkańcy z tego zadowoleni.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. No i zanim przejdzie do podpisania umowy, o podsumowanie spotkania poproszę pana prezesa Dariusza Przybysza.
Szanowni Państwo, Pan Prezydent przedstawił już program z zakresu mobilności miejskiej, który jest realizowany w naszym mieście. P G K w Suwałkach Spółka z o o jako podmiot miejski, któremu powierzono przewozy pasażerskie w naszym mieście, oczywiście uczestniczy w realizacji tego programu. Uczestniczyliśmy na etapie opracowywania założeń programu, uczestniczy, uczestniczyliśmy przy opracowywaniu wniosków o dofinansowanie projektów realizujących program i w miarę swoich skromnych możliwości uczestniczymy również w finansowaniu tego programu. Oczywiście miasto jako podmiot no, dużo większy wziął na siebie większość ciężaru pracy i nakładów finansowych, natomiast no, spółka w miarę swoich możliwości również stara się wywiązać ze swoich tutaj obowiązków i zamówienie, które właśnie za chwilę będziemy udzielali Solarisowi, jest elementem tego wkładu naszej spółki w program mobilności miejskiej w naszym mieście. Tak jak tu pan prezydent już powiedział, to zamówienie obejmuje trzy, dostawę trzech autobusów elektrycznych miejskich. Możliwe to zamówienie jest dzięki dofinansowaniu ze środków unijnych w ramach K P O. Środkami tymi zarządza Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w ramach programu Zielony Transport Publiczny. Nie jest może wiedzą powszechnie dostępną, że nasza spółka w tym roku będzie obchodziła siedemdziesięciolecie istnienia. Jest to ładny kawałek historii Suwałk i cieszę się jako osoba zarządzająca przedsiębiorstwem, że następną dekadę w historii przedsiębiorstwa rozpoczniemy bazą techniczną świadczenia usług na rzecz mieszkańców naszego miasta, której na pewno Suwałki nie będą się wstydziły. Myślę, że po zakończeniu tego programu dołączymy do no, dość nielicznego, do nielicznej grupy miast średniej i wielkiej i dużej wielkości w naszym kraju, które będą posiadały publiczny transport zbiorowy obsługiwany praktycznie jedynie przez nisko- i zeroemisyjne pojazdy. Tym bardziej, że ta zeroemisyjność u nas no, będzie trochę bliższa prawdy, dlatego że w dużym stopniu te autobusy będą zasilane z instalacji fotowoltaicznej, która powstaje na terenie bazy przy ulicy Sejneńskiej i współpracującej z dużym magazynem energii. Wracając do tej uroczystości, która, gdzie tutaj się spotkaliśmy, chciałbym powiedzieć, że cieszę się, że naszym partnerem w tym zamówieniu będzie Solaris. Nie cieszę się ze względu na sympatię do pana dyrektora, czy nawet ze względu na to, że <clears throat> Solaris jest firmą o polskich korzeniach, z polską bazą wytwórczą. Jest to uznany producent, jeden z największych producentów autobusów w naszym kraju, ale przede wszystkim cieszę się z, z punktu widzenia spółki, dlatego że, tak jak pan prezydent tutaj powiedział, przyjedzie dziesięć autobusów, jesienią przyjedzie dziesięć autobusów marki Solaris, plus te autobusy, które dzisiaj kupujemy, co oznacza, że spółka będzie eksploatowała autobusy elektryczne jednej marki, co generuje szereg korzyści dla, dla przedsiębiorstwa i zresztą też oczywiście dla miasta, korzyści organizacyjnych, kadrowych i finansowych. Także, panie dyrektorze, czekamy na autobusy.
Dziękuję, panie prezesie.
Fajne, nie wiedziałem o tym,
No to, żeby te autobusy dojechały, trzeba podpisać umowę.
No i jeszcze będzie jeden przetarg.
Zapraszam.
o tym siedemdziesięcioleciu nie wiedziałem, ale to będzie faktycznie takie prawdziwe nowe otwarcie dla Suwałki i dla przedsiębiorstwa. No gratuluję.
Na pewno zmieni się obraz jakby tutaj, no, tej przynajmniej bazy technicznej komunikacji miejskiej w Suwałkach.
Zapraszam do podpisania umowy.
Nawet nie pytam, mam nadzieję, że pan prezes na wkład własny do tego projektu pieniądze ma.
Skoro pan prezes, to znaczy spółka, spółka, nie pan prezes, y, y, zobowiązał się na pewien wkład również w zadania realizowane przez miasto, także tym bardziej musi mieć na wkłady realizowane przez spółkę.
No tak. No właśnie. Czasami się zastanawiamy, czy nie przyinwestujemy w P G K.
A jaki to jest procent wkład własny, a dofinansowanie?
W tym, w tym zadaniu, które jest realizowane przez Narodowy Fundusz, to jest nasz wkład własny wynosi dziesięć procent. Natomiast o ile pamiętam, w zadaniach miejskich to jest piętnaście procent.
Tutaj podatek V A T był wydatkiem niekwa- niekwalifikowanym.
Kwalifikowany. No, sytuacja jest o tyle inna, że przedsiębiorstwo podatek V A T oczywiście odzyska, natomiast no, w mieście ta możliwość odzyskania V A T-u jest bardzo ograniczona.
To jeszcze pamiątkowe zdjęcie.
No właśnie, wstańcie tutaj.
Dziękuję serdecznie.
O.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Jeśli są jakieś pytania w sprawie, w której się dzisiaj spotkaliśmy.